Forsaken, ale koło decyduje, kim będę grał. Dobra, spin, moje koło wybiera, jakim będę survivorem i będę buildermanem. Okej, to szybko muszę go equipnąć, dobra. Niech będzie ten blue screenowy skin i zaraz się rundka zacznie. Okej, Cool Kid jest tym killerem. Okej, trzeba tu dać sentry. Buduję, o tak. A wy to naprawiajcie. Czujemy się tu bezpiecznie. Co chcesz ode mnie? Nie ma opcji, że będę mówił UW, ja nie chcę zginąć. O nie, zniszczy moje sentry. Ja znam ten easter egg z UW. Umrę. Będzie mnie targetował, bo mam sentry, mogę je zbudować. No właśnie. Będę musiał go zgubić. Nie będę mówił UW, ja nie chcę zginąć. Dobra. Muszę gdzieś uciec. Nie wiem. Tutaj dawaj dispenser, chcę się uleczyć. Nie będę mówił UW, ja nie chcę umrzeć. Odczep się ode mnie, człowieku, daj mi święty spokój. O nie, tam jest, tam jest. Dobra. Dobra. Leczę się, o nie, nadchodzi. Nadchodzi chyba. O tak! Uleczyłem się. To sentry postawić w głupim miejscu. O tak! Oj tak, moi drodzy. Oj tak. Jak tu przyjdzie, to będzie mnie slownessa. A gdy będę robił generator, to jeszcze czas będzie zlatywał. Dobra, on to chyba zrobi. Jest! Wygrałem jako Builderman. Jakim będę teraz survivorem? Jestem Shedleckim. Dobra, equipnij Shedleckiego, jakiego tu mam skina? O, tego guide'a udało mi się zdobyć. Z tego Flood Escape 2. Przeszedłem tą mapę Classic Canyons. I zdobyłem tego skina. Uuu, Cool Kid. Ale ten skin wygląda dziwnie. To jest też taki zapomniany skin nawet. Okej, gdzie są generatory? Muszę generatory robić. O nie! Tam jest ta Pretty Princess. Chociaż ten slash mój to by też mógł się przydać. Ja tylko zaczynam. Okej, 5 na 5 generatorów.
Okej. Tam jest Pretty Princess. Okej. O nie! Okej. No nieźle. Klauny. O kurde. No nieźle. Chciałem zaatakować. Mogę spróbować, co mi to szkodzi. Dobra, ja idę się ukryć. Mnie tu nikt nie znajdzie. Dobra. Chwilę sobie tu przesiedziałem, cooldown mi spadł. O no nie, ona Shedletsky'ego atakuje. Jest, udało mi się! Za trzecim razem, o mój Boże, ale jestem beznadziejny jako Shedletsky. Nie ma już pizzy. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest, udało się wygrać. Teraz będę jako tutaj. Tak, tutaj. Jako tutaj to lubię grać. Mam Milestone na 3, sobie go equipnę. Nie gram jeszcze jako Milestone 3 skin. Niedawno go odblokowałem. Ale fajnie jak tak w linii każdy ma tu samą emotkę, kurde. I dobra, zaczyna się. Akurat jestem killerem. Okej. Okej. Dobra. Jestem jako 1x1x1, ponieważ jego chcę sobie wymaksować na level setny. Tam nikt się nie rusza. I to jeszcze. Jest. Shedletsky, ja znam twoje power-upy. Żałosne. On nie robi. Ja pierdzielę. Co tam Shedletsky? Kurde. Nie udało się. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Zabiję cię. To nic złego. O, naprawdę. Zobaczmy, gdzie mamy tych słodziaków. Jest! Trafiłem go. O, jeszcze wyszedł. O kurde. No nieźle. Za Rage Quita dostałem dodatkowego expa. On chyba już nie ma weaknessa, nie wiem. Nie strzelaj we mnie nawet, śmieciu. Oj, nie pykło ci. Jest, trzech już nie ma. Tutaj mamy pirata. Poczekam na staminę. Jest! Udało się! Znam hitboxy, Shedletsky. Chodź tu! Szybko cię zabiję. Nie bój się. Chodź. No chodź. Kurde pieczone. Dobra, mam go. Jeszcze gest mi został i Shedletsky. Pięknie. No nie.
O! Ale to wymierzyłem. Kurde. Jak nic, szczęście. Czy ty na poważnie? Kurde. Chodź tu. Chodź, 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 słodziaku. Chodź, no. O nie, nie panczujesz mnie. O, dzięki za pomoc. Dzięki za pomoc. To się szanuje. Kurde. Dobra. Jest, zabiję go. Gdzie ten ktoś jest? Nie wiem. T, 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 T. Tam jest. Dobra. Jest, mam speed 3, Unstable Eye. Gdzie to jest? Tam. Jestem szybki. Jestem prędkością. Jestem prędkością. Kurde. No nie wierzę. Przegram to jeszcze. Jeszcze to przegram. No nie, tylko nie to. Co ty próbujesz? No nie, 50 sekund. Dobra, mam czas. O ja to z tym Mass Infection jestem słaby. O jest! Ten mój mi pomaga. To gdzieś tutaj pobiegło. Tak! Jest! Jest, udało mi się. Pięknie. Fajnie ten totem wygląda. Co jest? Co jest w ogóle? Dobra. Dla mnie to jest najlepsze miejsce na rytuał na tej arence. Generator jeszcze jest blisko. Okej, on tam jest. Dobra, pasowałoby mi go zestabować. Jest, udało mi się. O nie. O nie. O nie! On cheatuje. No tak, żeś mi pomógł, Gest, naprawdę. Co za pomoc! Wiem, będziesz kamieniami rzucał. Nie, dobra. Dobra. Nie ma opcji. Nie ma opcji. Dobra, źle rzucił, tyle dobrze. Dobra. Tego czegoś już. O, Bloxycola, Bloxycola, tak, dobra. Muszę się zregenerować. To na staminę muszę grać. I go bym musiał jeszcze dziabnąć dwa razy najlepiej. Gdzie on jest? Nie wiem.
O, tutaj jest. O nie! Nie. Wiesz, jaki hitbox, ja tu byłem. Jakim będę killerem, survivorem teraz? Nubek. Nubek. Okidoki, jestem nubkiem. Więc będzie... No chyba źle, no chyba źle. Nadchodzi Jason. Oj, nadchodzi. Aha, targeter? Chce mnie pokonać. Nie ma opcji. Dawaj. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. No nie wierzę. Zleciałem. Uuu. No nie wierzę, będzie mnie tak 2 minuty. Ja pierdzielę. Co jest nie tak? Strzeleckiego se goni. Teraz będę... Guest 1337. On tutaj jest, dobra. No czemu go nie zepchnęło ani trochę? Co to za antyknockback? Chłopie, nie jesteś w Minecrafcie, żeby czegoś takiego używać. Wow, to było straszne. O kurde, ziomek. Kurde, to było jednak straszne. Dobra, może generator zrobię. Albo jednak nie. Co jest nie tak z nim? O nie, trafił mnie. No nie, ja za późno tego bloka użyłem. O mój Boże. Okej. Jestem beznadziejny. Podużywanie bloku. Okej. Pójdę se tu. Mam czas chyba. Tak. Miałem czas. A, bo on od tyłu atakuje, on od tyłu cheatuje. A, to by miał sens. Okej. Można też i tak. No tutaj on jest. Dobra. Chciałem zablokować atak. Ale pod blokowanie to jestem. Oj, bezużyteczny. O Boże, jestem żałosny. Totalnie żałosny. Jo. Jest! Udało mi się zablokować atak. Teraz użyję charge'a. I się z nim pobawię. O, może jednak nie.
Uuu, ale było to piękne normalnie. Nie ma... Hitbox pomaga strasznie zauważyć ten mass infection. Gdzie on jest? Gdzie on zniknął? Tam jest. O, Charge'a już nie użyję. Ej, gdzie uciekasz, ziom? Chłopie, ty go tak nie okiwasz. O, wyszedł. Teraz będę... Chance czy Elliot? Chance. Uuu, John Doe jest killerem. A ja jestem tym Chance'em. No nie udało się niestety. Ojejku. Ja facet jestem... Może nie jestem aż taki żałosny. Dobra. O, jest też Nubek. Trzeba go wyjaśnić. Z strzelania w niego oczywiście. Jest! Shootowałem go. Dobra. O, idealnie. O, medkit. Ej, sfokusuj się na mnie, jestem Chance, mogę mieć weaknessa. Czyż nie? Dobra, gdzie my mamy killera? Tutaj jest. Dobra. On za mną nie idzie. O Boże, ja Q, ja chciałem E. Jest! Trafiłem go! Juhu. O, udało mi się. Super. Uuu, kurde, ziomek. No to było niespodziewane. No z nim tak średnio mogę się kręcić wokół jednego obiektu. Bo ma te ślady swoje zasrane, posrane, obsrane, nasrane. Tam jest. Shoot. Ja chcę go zshutować. Nie zawsze wychodzi, tak? O, tylko dwa kolce wystawił. No teraz coin flipa nie. A, teraz mogę. Kurde. Jak te pistolety działają? Co to za motki? Co on robi? Hotfix byłoby dobrze zdobyć. Chłopie, ty myślisz, że ja nie próbuję tego zdobyć? O, pięknie. O, jest, dobra, super. Ale ten hotfix to naprawdę tak mi pomógł. Dosłownie. Co on robi w ogóle?
Dobra, jest, zastrzeliłem go, ale umrę. Ale 1% zawsze zostaje. Ale 1% zawsze zostaje. Jest się w tych jakichś poisonach. Okej. Okej. Udało się. Po co mi to teraz dajesz? O, jestem killerem, trzeba wszystkich szybko wyjaśnić. Więc chwilę sobie poczekam, zanim użyję Ansabela. Nie każdy dojdzie do generatorów. Pięknie, kogoś my tu mamy. Oczywiście nie trafiłem, bo czemu miałbym w końcu trafić? No tam też nikogo nie trafiłem, tu mamy Shedleckiego, nudnego. Tu jemu nie pykło, kolega mu nie pomaga. A, takie jest życie, nie używasz tego na mnie. Pięknie. Pięknie. Się może nagle odwrócić i użyć tego gówna. Co ty robisz? Co ty robisz? Mądrala. Kolejny. Okej, trafiony. Zabij go teraz. Uuu, jest. Jeden pokonany. Ale z niego debil. Mass Infection akurat używałem. No na pewno mnie hitą, no na pewno, ja pierdzielę. Tam jest. Jest! Trafiony. Na hita go mam chyba. Jest! Co tam Shedlecki? Naprawdę akurat. Akurat musiał odejść. Co tam? Jest trafiona baba. Co ty próbujesz? Mogę ciebie zabić, spokojnie, mi to pasi. Poczekam na entanglementa. Kurde, pieczone. O Boże. Dobra, uciekaj. Ja pierdzielę. No chodź, no chodź. Jest. Nie pykło. Ja już o czymś takim wiem. No zabij babę głupią. Jak nie, to tą zabij, jejku. Nie powinno to być aż takie ciężkie. Jest! Trafiłem tą babę. Dawaj ją, dawaj ją, dogoń ją. Jest! Ojejku, mało czasu zostało. I naprawdę mało. Ja tu znam taką też taktykę. Czy to zadziała? Jest, zadziałało! Zabiłem! O kurde!
Okej, mam speeda. Na luzie go teraz zabiję. Tylko go tym traf, mass infection szybko, zanim się rusza. Kurde. No, mam speeda 3, nie wiem jak to się stało, co jest. Jest! Udało się. Teraz 007N7. Jason na superowym levelze, naprawdę. Setnym. Widać po skinie. O nie, już ktoś umarł. O nie, ktoś wyszedł. O nie, to są chyba jakieś jaja. Dobra, inject. Ja nie wiem jak to działa. Szybko! 3 sekundy, szybko, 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 szybko. Tak! W ostatnim momencie. O tak. Uff. No to mi się udało. Dawaj Bloxy Cole, dawaj Bloxy Cole, dawaj Bloxy Cole. Wypij ją oczywiście też. Bo to nie wiadomo, gdzie ten killer jest. Tam jest, okej, dobra, uciekaj. Dobra, uciekaj tędy. Uciekaj. Dobra, zupa z bobra. Widzi mnie prawdziwego. Ajajaj. Kurde. Kurde. Szybko, szybko, dawaj, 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 dawaj. Dobra, wygram to, wygram to. Wygram tu. Jest, udało mi się. Tap. Dobra, jest Cool Kid. O, jestem tapchem. Nie lubię go. Nigdy jako on nie grałem. Ja pierdzielę. Nie wiem, rzucę to może o tam, rzućmy. Czujcie się bezpiecznie przy tym. A jak działa ten tripwire? Uuuu. Dowolone. Proszę bardzo. Macie. Czujcie się bezpiecznie, moi drodzy. Mnie ciekawi, jak długie to mogę zrobić. O, a tu i tak już nie mogę, okej. Ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy. Uuu, tutaj damy. O, jakie długie. O, jakie długie. O, jakie długie. Dobra. O nie, mi tutaj odpadło. No i koniec. Wygrałem. Stoję ciągle w jednym miejscu. Jestem zbyt mocny.
Teraz Dusekkar. Okej, ciekawe. Ciekawe dlatego, bo go nie kupowałem, nie gram jak on. O, achievement mam. Super, jakie on ma skiny. O nie, ta baba cheatuje. Ojejku, jak ja wyglądam. Uuu, ja jestem frosted. Uuu, jestem zamrożony. Co ty robisz, człowieku? Odczep się ode mnie. Protect me. Protect me, o. Plasma beam. Ojcz. No ta. Takie coś nie działa, gdy on jest... Gdy killer ma animację. No ta. Ja nie umiem grać jako Dusekkar, wybaczcie. Wybaczcie. A mogę kogoś tak O, ja jestem bezużyteczny. O, ja jestem. Dobra. Bronię go. Nie no, odczep się ode mnie, cheaterze walony, obyś. Ja pierdzielę, obsrany, zasrany. O mój Boże, będzie mnie teraz targetował, bo raz jakiegoś spawn protection użyłem, ja pierdzielę. A weź ty pan naprawdę, kurde. O nie, on tego używa. No nie, on cheatuje. No on cheatuje, no ja wiedziałem, że on cheatuje, ja pierdzielę. Builderman. Okej, Minecraftowy Jason atakuje, no nieźle. Dobra, robię to. UW. O nie, ja umieram. Jeśli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zarobić, pyszk w widzimy się na następnym odcinku, pa pa.